Ubiegły sezon zakończył na siódmym miejscu w walce o kryształową kulę. W tym sezonie na razie jest na piątej pozycji. Peter Prevc. Wygląda na to, że to będzie bardzo daleki, szalenie daleki lot, ale jest podpórka. O czterdzieści i pół metra. Niesamowity lot Petera Prevca. Oczywiście noty za styl obniżone, odjęte punkty za wiatr. No ale no to był, to był Daniel Andre Tande, wicelider Pucharu Świata w tym sezonie, trzy razy zajmował drugie miejsce. W dwóch ostatnich konkursach był czwarty. Dzisiaj po pierwszej serii na czwartym, na drugim miejscu. Norweg Daniel Andre Tande był rekordzistą tej skoczni. Podparty jednak ten skok. Tande będzie liderem, bo tak by było pewnie, gdyby ten skok ustał. A tak jest na dziesiątym miejscu.
I drodzy Państwo, Gregor Schlierenzauer, wczorajszy zwycięzca. To było dwudzieste piąte zwycięstwo w karierze Gregora Schlierenzauera, ależ daleko pofrunął reprezentant Austrii. Niskie noty, oczywiście upadek, ale mimo tego <laughs> zajmuje piąty.
pięćdziesiąt cztery metry, ale nie jest to rekord świata, bo go Rosjanin nie ustał.
Nie ustał, tak.
Natomiast wydawało się, że po tym wczorajszym Rafale skoku Petera Prevca już nie ma szans, żeby ktoś się do tego wyniku zbliżył. Nie pozwolą też na to sędziowie.
Tak przewidywaliśmy to, że jednak sędziowie jury, jury będzie bardzo ostrożne i nie dopuści do takich skoków, zwłaszcza przed dzień, przed dzień Mistrzostw Świata w Falun. Nie będzie narażało zdrowia zawodników. Tymczasem tu widać Dmitrij Wasiliew, owszem, miał bardzo, bardzo dobre warunki.
Przypominam, belka obniżona. No i także ładnie, wysoko wyszedł Włoch, ależ poleciał! No nie miał prawa tego wylądować, nie miał prawa tego wylądować. E, zmieniły się warunki, warunki są w tej chwili, no wydaje się, rewelacyjne do skakania. W momencie, kiedy zobaczył, co się dzieje. Oczywiście noty po siedem, osiem.
Pojawiło się na dole, czyli tam jest gdzie odlecieć. sto trzydzieści pięć i pół metra rekord Severina Freunda. Ładnie, ładnie na nartach, będzie daleko. Ojej, ojej, to jest po prostu jakiś niebotyczny rekord. Podparty, nie będzie uznany.
Noty, skok, skok podparty, no ale odległość niesamowita. sto czterdzieści trzy metry.
To niebezpieczne. Pamiętasz czasy, jak Schlierenzauer tak daleko lądował?
W tym sezonie w lotach e, niestety punktów jeszcze nie zdobył, a w sumie w Pucharze Świata dopiero trzydzieste piąte miejsce. Ale latać na nartach to on potrafi, co pokaże teraz także tutaj.
Oj, dwieście pięćdziesiąt podparte.
Niesamowicie, niesamowicie! Chyba podparty ten lot, ale ponad dwieście pięćdziesiąt metrów uzyskuje Gregor Schlierenzauer i to mu sprawia wielką satysfakcję. Odjętych punktów, oczywiście niskie noty sędziowskie, mimo tego jest liderem.
A i tak.
dwieście czternaście i pół punktu, o cztery punkty wyprzedził Julia.
Patrząc na skok Rosjanina, warto zwrócić uwagę, aż trzech Japończyków w dziesiątce i czternasty, piętnasty Shimizu. Oni tutaj dzisiaj zrobili największe wrażenie, a tymczasem nie ustał tego szalonego skoku Wasiliew.
No gdyby ten skok ustał, gdyby miał noty nie po dziesięć jedenaście punktów, to byłby bardzo wysoko w klasyfikacji.
Dimitri Wasiliew.
A i tak wspominałem także tutaj na Czertaku przed laty startował Jurij Tepeš. Bardzo dobry, bardzo dobry i bardzo daleki lot, ale z upadkiem. Przestraszył się chyba tego lotu, tej odległości. Nie potrafił podejść do lądowania Jurij Tepeš. Skok przez Tepesza nieustany. No ale mimo tego jest na czwartym miejscu, proszę Państwa.
W swoich sukcesach ponad innych to zobaczymy, jak to będzie. Larinto i walka z Adamem Małyszem. Ma wiatr, ma wiatr. O! Musiał upaść, ponieważ tego nie dało się ustać. Puścili go przy mocnym wietrze sto czterdzieści dziewięć metrów. sto czterdzieści dziewięć metrów. I w tym ile, ale i tak tą odległością Ville Larinto przebija Adama Małysza.
Jest już na belce startowej, jest zielone światło. No i kontynuujemy. No i popatrzmy, bowiem dla Słoweńców jest to bardzo ważny skok. Pięknie, stylowo, ależ wychylony jest Peter Prevc! Gdzież on wylądował? Złamana narta. Przeciągnął, zdecydowanie przeciągnął ten skok. Nie zdążył złożyć nart. No ale nieważny sprzęt, ważne zdrowie zawodnika. Tutaj na całe szczęście, jak widzimy, wszystko w porządku. dwieście dwadzieścia pięć i pół metra, wyrównany rekord.
Przez kilka konkursów na mamutach jest mistrzem świata w lotach z ubiegłego roku z Oberstdorfu, ale czy stać go dzisiaj na taki daleki skok? Stać tylko, że nie ustał. Ależ szaleństwo. Ależ szaleństwo pokazuje, że nie wolno było puszczać z dziesiątej belki. I ma rację. dwieście dwadzieścia cztery metry. To jest adresowane do sędziów, bo